Dziwny jest ten świat.
Witam Was w trzydziestym szóstym odcinku Najważniejszych Newsów Drogowych Tygodnia. Przygotowałem kolejną dawkę informacji o ludzkich dramatach, których w większości omawianych przypadków można było uniknąć. Zanim jednak przejdziemy do pierwszej historii, chciałbym przedstawić Wam nową osobę, która dołączyła do ekipy Katastrof.
Witam wszystkich na kanale Katastrofy. Znajdujemy się w miejscowości Pomorzany.
Razem z Dagmarą będziemy realizować reportażowe materiały, w których postaramy się jak najlepiej przybliżyć Wam kulisy różnych tragedii, nie tylko tych drogowych. Więcej informacji podam w dalszej części materiału. Przechodząc do dramatu w Grabowie Szlacheckim, gdzie w sobotę piątego października w tragicznych okolicznościach zginęła kobieta, chciałbym podkreślić, że zdecydowana większość śmiertelnych zdarzeń na naszych drogach miała miejsce w czwartek i piątek. Wracając do Grabowa, pięćdziesięcioletnia mieszkanka powiatu ryckiego wjechała na niestrzeżony przejazd kolejowy, gdzie w Volkswagena, którym kierowała, uderzył pociąg osobowy. Siła zderzenia była potężna, ponieważ auto sunęło wzdłuż torowiska przez kilkaset metrów. Kobieta nie przeżyła. Jej ciało zostało zabezpieczone do badań sekcyjnych. Policjanci, którzy wyjaśniają przyczyny i okoliczności tej tragedii, przekazali, że wypadek miał miejsce na niestrzeżonym przejeździe kolejowym. Podkreślają także, że tego dnia warunki na drodze nie były złe, pomimo tego, że niebo było zachmurzone. W kontekście powyższego wypadku odezwał się do mnie jeden z widzów kanału, który mocno podkreślił, że w ciągu ostatnich sześciu miesięcy w tej okolicy doszło do trzech bardzo podobnych wypadków. trzydziestego pierwszego maja kierowca Passata wjechał pod pociąg osobowy relacji Lublin-Chełm. Na szczęście żaden z pasażerów składu nie ucierpiał. Ranny został jedynie sprawca wypadku, zabrano go do szpitala. Do następnej sytuacji doszło dwudziestego pierwszego września na przejeździe kolejowym Okrzeja-Lipiny. Tam również pociąg osobowy zderzył się z Passatem. Mimo że osobówka wylądowała aż pięćdziesiąt metrów od przejazdu, cudem nikomu nic się nie stało. Przenosimy się do Bydgoszczy na ulicę Jagiellońską, gdzie w nocy z piątku na sobotę życie stracił czterdziestojednoletni motocyklista. Mężczyzna nie dostosował prędkości maszyny, którą się poruszał, do warunków panujących tego dnia na drodze. Około godziny dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć stracił panowanie nad jednośladem, a następnie z dużą siłą uderzył w słup. Przybyły na miejsce zespół ratownictwa medycznego mógł jedynie potwierdzić zgon motocyklisty. Przypominam Wam, że mamy już październik, a warunki drogowe są o wiele gorsze niż latem. Stosujcie się do obowiązujących ograniczeń prędkości, tym bardziej wtedy, kiedy poruszacie się motocyklem.
Wracamy na chwilę do przeszłości. pierwszego lipca w Ożarowie Mazowieckim doszło do zderzenia pociągu osobowego z ciężarówką, w którym życie stracił maszynista. Prokuratura po zgromadzeniu materiału dowodowego postawiła zarzuty kierowcy ciężarówki. Mężczyzna będzie odpowiadał za spowodowanie wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym. Wjechał on na przejazd, mimo że nie miał możliwości kontynuowania jazdy, co było bezpośrednią przyczyną zderzenia z pociągiem. Oskarżony przyznał się do winy. Grozi mu do ośmiu lat pozbawienia wolności. Po wypadku, który jak widzicie na zdjęciach wyglądał drastycznie, na miejscu działali także specjaliści z Państwowej Komisji Badań Wypadków Kolejowych. Uznali go jednoznacznie za niebezpieczny, wprowadzając tym samym ograniczenie prędkości dla pociągów do dwudziestu kilometrów na godzinę. Nie obowiązywało ono jednak zbyt długo, ponieważ od piętnastego sierpnia pociągi mogą już poruszać się szybciej. W Hutkach w powiecie olkuskim doszło do wypadku, w wyniku którego na miejscu zdarzenia zginął pieszy. Będzie to chyba najkrótsza informacja na moim kanale, ponieważ służby nie podały żadnych informacji poza tymi, że do tragedii doszło około godziny piątej pięćdziesiąt w terenie zabudowanym. Nie wiemy, czy pieszy poruszał się prawidłowo, którędy szedł, ani tego, w jakim był wieku. Podobnie w przypadku kierowcy. Nie znalazłem żadnych zdjęć ukazujących miejsce zdarzenia, nie znam także marki samochodu. O wiele więcej wiem na temat potrącenia rowerzysty w Babim Dole, do którego doszło w ciągu drogi krajowej numer dwadzieścia. Policjanci, którzy pracowali na miejscu zdarzenia, tłumaczyli, jaka była kolejność zdarzeń. Kierujący pojazdem marki B M W, jadąc w kierunku Kościerzyny, rozpoczął manewr wyprzedzania prawidłowo poruszającego się Mercedesa. Nie zauważył jednak nadjeżdżającego z naprzeciwka rowerzysty, doprowadzając do zderzenia z nim. Zespół ratownictwa medycznego, który został wezwany do wypadku, potwierdził zgon cyklisty. Policja apeluje, aby w okresie jesienno-zimowym kierowcy zmienili technikę jazdy. Przekraczanie dopuszczalnej prędkości oraz niezachowanie bezpiecznego odstępu od poprzedzającego pojazdu to jedne z najczęstszych przyczyn wypadków. Jeśli mgła lub intensywne opady ograniczają widoczność, należy zwolnić do prędkości pozwalającej kierowcy kontrolować sytuację na drodze. Nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu było również przyczyną wypadku, który miał miejsce w niedzielę szóstego października pomiędzy Huciskiem a Rzędkowicami. Jak wstępnie ustalono, kierujący Renault, jadąc ulicą Skalny Widok w kierunku Rzędkowic, zatrzymał się na skrzyżowaniu, ponieważ ustawiony tam był znak stop. Drogą wojewódzką numer siedemset dziewięćdziesiąt dwa z kierunku Kroczyc jechały dwa pojazdy. Kierujący Renault ustąpił pierwszeństwa jedynie pierwszemu z nich, po czym wjechał na skrzyżowanie, doprowadzając do zderzenia z Mercedesem, którym podróżowały dwie osoby.
W wyniku wypadku siedemdziesięciosiedmioletni kierowca Renault doznał ciężkich obrażeń ciała, podobnie jak siedemdziesięciotrzyletnia pasażerka pojazdu. Doszło u nich do zatrzymania akcji serca, konieczna była reanimacja, która zakończyła się sukcesem. Do poszkodowanych na miejsce przyleciało lotnicze pogotowie ratunkowe, jednak mimo szybko podjętych działań kobieta zmarła w szpitalu. Osoby podróżujące Mercedesem także trafiły do szpitala. Teraz chciałbym pokazać Wam dwa nagrania, które powinny dać do myślenia każdemu z nas. Na pierwszym z nich możemy zobaczyć pieszego, który przechodził przez oznakowane przejście dla pieszych w Wiązownej. Kierowca pojazdu ciężarowego ustąpił mu pierwszeństwa, natomiast dwudziestoletnia kobieta kierująca Toyotą najwidoczniej nie zauważyła pięćdziesięcioczterolatka. Odebrano jej uprawnienia do kierowania pojazdami oraz postawiono zarzuty spowodowania wypadku komunikacyjnego. Na drugim nagraniu widzimy dwunastoletniego rowerzystę skręcającego na skrzyżowaniu w lewo. Nastolatek prawidłowo zasygnalizował manewr, jednak mimo to sześćdziesięcioośmioletni kierowca Mitsubishi nie zastosował się do obowiązującego oznakowania i nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu dwunastolatkowi. Rowerzysta został potrącony. Na szczęście w obu przypadkach nie doszło do tragedii, jednak mundurowi po raz kolejny apelują do wszystkich uczestników ruchu drogowego o rozwagę i przypominają, że piesi są jedną z grup najbardziej narażonych na niebezpieczne zdarzenia drogowe. Strażacy z O S P w Grzybnie przeżyli ciężkie chwile, kiedy po dotarciu na miejsce wypadku, do którego zostali wezwani w poniedziałek siódmego października, dowiedzieli się, że brał w nim udział jeden z ich kolegów. Z komunikatu policji w Śremie dowiadujemy się, że kierujący czterokołowcem trzydziestopięcioletni mieszkaniec gminy Brodnica, poruszając się prostym odcinkiem drogi, nie dostosował prędkości do panujących warunków, w związku z czym stracił panowanie nad kładem, przewrócił się na prawy bok, a następnie uderzył w drzewo. Mężczyzna zginął na miejscu. Jak się okazało, czterokołowiec nie był zarejestrowany ani ubezpieczony. Zwłoki trzydziestopięcioletniego strażaka zostały zabezpieczone i przewiezione do Zakładu Medycyny Sądowej w Poznaniu celem dalszych badań. Dzień po wypadku strażacy z O S P Grzybno oddali hołd zmarłemu koledze. W miejscowej remizie rozbrzmiały syreny alarmowe, a strażacy w pełnym umundurowaniu uczcili Piotra Roszaka minutą ciszy. Chwilę grozy przeżyli mieszkańcy miejscowości Konie w gminie Pniewy. Ciężarówka, która przewoziła dwadzieścia cztery tony mielonej kredy, zjechała na przeciwległy pas ruchu, po czym przebijając się przez trzy ogrodzenia, z impetem wbiła się w budynek gospodarczy. Droga krajowa numer pięćdziesiąt, na której doszło do wypadku, była całkowicie zablokowana.
Kierowca, który kierował tirem, miał siedemdziesiąt dwa lata. Nie wiadomo, z jakiej przyczyny utracił panowanie nad kolosem. Zdjęcia z miejsca wypadku przerażają. Widać na nich, że kabina ciężarówki została zmiażdżona. Mężczyzna nie miał najmniejszych szans na przeżycie. Zginął na miejscu. Osiemdziesięciosześcioletni kierowca busa pomylił gaz z hamulcem podczas parkowania. Do tragedii doszło na warszawskim Ursynowie pomiędzy ulicami Pileckiego a Romera. Jak podaje policja, kierujący Volkswagenem podczas wykonywania manewru parkowania nie zauważył siedemdziesięciopięcioletniego mężczyzny, w konsekwencji czego pieszy został przygnieciony przez busa. Jego życia nie udało się uratować. Policjanci zaznaczają, że sprawca wypadku był trzeźwy. Następnego dnia poinformowano także o zatrzymaniu osiemdziesięciosześciolatka. Czynności z zatrzymanym są w toku, a policjanci szczegółowo wyjaśniają przyczyny i okoliczności wypadku. Na tę chwilę nie postawiono jeszcze nikomu zarzutów. O tym wypadku postanowiłem opowiedzieć tylko i wyłącznie dlatego, że mężczyźni, którzy podróżowali pojazdem widocznym na fotografiach, mieli więcej szczęścia niż rozumu. Kierujący Fiatem Ducato, nie dostosowując prędkości do warunków panujących na drodze, utracił kontrolę nad autem, zjechał z drogi i uderzył w drzewo. Jak udało mi się ustalić, to czterdziestosześcioletni mieszkaniec Poznania. Razem z nim podróżował pięćdziesięcioczteroletni pasażer. Obaj doznali licznych złamań żeber oraz kończyn. Patrząc jednak na wrak Fiata, można stwierdzić, że to cud, szczególnie w przypadku pasażera, który był zakleszczony w pojeździe. Kolejne w tym odcinku wymuszenie pierwszeństwa. Na trasie z Milicza do Trzebnicy w ciągu drogi krajowej numer piętnaście zderzyły się dwa pojazdy, Toyota i Audi. Jak czytamy w oficjalnym komunikacie policji, Toyotą, która jechała w stronę Milicza, kierował osiemdziesięcioczterolatek, a wraz z nim podróżowała jego osiemdziesięcioletnia żona. W pewnym momencie staruszek skręcił w lewo, nie upewniając się, czy może bezpiecznie wykonać ten manewr. Jak się okazało, zajechał drogę Audi nadjeżdżającemu z naprzeciwka. Bilans wypadku jest tragiczny. Życie straciła osiemdziesięcioletnia pasażerka, która nie była niczemu winna. Natomiast sprawca wypadku oraz dwudziestosiedmioletni pasażer Audi zostali zabrani do szpitala przez zespoły ratownictwa medycznego. Kierowcy drugiego samochodu nic się nie stało. Policja wyjaśnia okoliczności wypadku w Bydgoszczy, do którego doszło przy ulicy Nowotoruńskiej. W środę dziewiątego października zderzyły się tam dwa pojazdy, osobowy i ciężarówka. Z bardzo wstępnych ustaleń policji wynika jedynie, że czterdziestopięcioletni kierowca osobówki z nieznanego powodu zjechał nagle na przeciwny pas ruchu, uderzając w jadącą z naprzeciwka ciężarówkę marki D A F. Mężczyzna zginął na miejscu. Jak widzimy na zdjęciach, lewy bok osobówki jest mocno zniszczony, co sugeruje, że główne uderzenie nastąpiło właśnie z tej strony. Kierowca nie miał żadnych szans na przeżycie.
Zarzut spowodowania wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym usłyszał osiemnastolatek, który wjechał w grupę ludzi na przejściu dla pieszych. Wypadek ten wstrząsnął nie tylko lokalną społecznością, ale także ratownikami, którzy byli na miejscu zdarzenia. Sześcioletni Romek przechodził przez pas ze swoją dziewięcioletnią siostrą oraz tatą. W pewnym momencie w całą trójkę wjechał Ford, którym kierował osiemnastolatek. Na miejscu wypadku służby pojawiły się błyskawicznie, ponieważ serce Romka zatrzymało się. Doznał on bardzo rozległych obrażeń ciała. Ratownicy walczyli o życie chłopca, jednak ich działania nie przyniosły skutku. Nadzieja ustąpiła miejsce smutkowi i rozpaczy. Lokalny portal przekazał, że łzy pojawiły się nawet na policzkach policjantów oraz ratowników medycznych, którzy podobne obrazki widują na co dzień. Wypadek widziało wiele osób, w tym koleżanki i koledzy Romka ze szkoły, a także ich rodzice. Policja ustaliła, że ojciec w chwili wypadku prowadził rower, trzymając za rękę swoją córkę Asię. Krok za nim szedł jej brat, trzymając się bagażnika roweru. To w niego uderzyło auto. Ojciec i córka zostali poturbowani, ale ich obrażenia opatrzono na miejscu. Życia Romka nie zdołano uratować. Osiemnastolatek, który doprowadził do tragedii, usłyszał zarzut popełnienia przestępstwa wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym. Podejrzany przyznał się częściowo do zarzucanego mu czynu, złożył wyjaśnienia, wskazując, iż w momencie zdarzenia hamował pojazdem. Wobec osiemnastolatka zasądzone zostało poręczenie majątkowe w wysokości dziesięciu tysięcy złotych, zakaz opuszczania kraju i dozór policji. Na ulicy Lechickiej w Poznaniu doszło do zderzenia czołowego pojazdu ciężarowego oraz osobówki, co doprowadziło do gigantycznych korków. Jak się okazuje, kierowca osobówki był nietrzeźwy, w jego krwi znajdowało się pół promila alkoholu. Mężczyzna zjechał nagle ze swojego pasa ruchu i uderzył czołowo w tira. Razem z nim podróżowała kobieta, która w wyniku obrażeń, jakich doznała, zginęła na miejscu. Kierowca ciężarówki szczęśliwie nie został ranny. Jego również przebadano pod kątem obecności alkoholu w organizmie. Wynik wyszedł negatywny, mężczyzna był trzeźwy. Zapewne pamiętacie wypadek z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to naćpany kierowca autobusu, którym podróżowało czterdzieści osób, wjechał w bariery, a pojazd runął z wiaduktu w dół. Zginęła wtedy jedna pasażerka, a dwadzieścia dwie osoby zostały ranne, z czego trzy były w stanie ciężkim. Tomasz był pod wpływem amfetaminy, a w autobusie znaleziono pół grama tego narkotyku. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku sąd skazał bandytę na siedem lat więzienia oraz orzekł dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Jak się okazuje, mężczyzna najwidoczniej nadal czuje się bezkarny, ponieważ do więzienia nie trafił w związku z trwającą apelacją.
Dzięki temu bandyta spowodował kolejny, bardzo groźny wypadek. W środę przed godziną szóstą rano Tomasz potrącił na przejściu dla pieszych czterdziestoośmioletniego mężczyznę, po czym uciekł z miejsca zdarzenia. Policja szybko ustaliła miejsce pobytu przestępcy. Podczas zatrzymania trzydziestojednolatka w jego mieszkaniu znaleziono biały proszek, prawdopodobnie narkotyki. Poszkodowany mężczyzna został zabrany do szpitala z licznymi otwartymi złamaniami. Jego stan jest określany jako ciężki. Ta sprawa jest kolejnym przykładem, że wymiar sprawiedliwości w Polsce kuleje pod kątem karania przestępców drogowych. Wracając do tematu Dagi, która będzie razem ze mną współtworzyć kanał, chciałbym przedstawić ją Wam jako osobę bardzo empatyczną, serdeczną oraz znającą życie. Będziemy realizować reportaże o ludzkich tragediach, nie tylko tych drogowych. Nagrania do nowej serii są już w toku, tak więc wyczekujcie pierwszego odcinka. W Kozerkach, niedaleko Grodziska Mazowieckiego, zderzyły się ze sobą dwa samochody osobowe, Toyota oraz B M W. W akcji ratunkowej brały udział cztery jednostki Straży Pożarnej, śmigłowiec L P R, policja oraz ratownicy medyczni. Samochody zderzyły się czołowo. W wypadku ucierpiały dwie osoby, które podróżowały tymi pojazdami. Stan jednej z nich był bardzo poważny. Doszło do zatrzymania krążenia. Ratownicy natychmiast przystąpili do reanimacji kierowcy jednego z aut, jednak mężczyzna nie odzyskał funkcji życiowych. Drugi poszkodowany został zabrany do szpitala. Działania służb na miejscu tragedii trwały ponad pięć godzin, w trakcie których droga wojewódzka numer siedemset dziewiętnaście była całkowicie zablokowana. Pomimo licznych apeli w praktycznie każdym odcinku pojawia się sprawa pijanego kierowcy, który doprowadził do wypadku ze skutkiem śmiertelnym. W czwartek wieczorem w Świętokrzyskiem właśnie w takich okolicznościach życie straciły kolejne dwie niewinne osoby. sześćdziesięciodwulatek kierujący Mercedesem wyjeżdżał ze stacji paliw na drogę krajową numer siedemdziesiąt trzy. Mężczyzna nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu Peugeotowi, doprowadzając do zderzenia z nim. Samochód odbił się od Mercedesa i uderzył w Opla nadjeżdżającego z przeciwnego kierunku. czterdziestotrzyletni pasażer Opla zginął od razu, natomiast wszystkie pozostałe osoby podróżujące tym autem zostały zabrane do szpitala. Mowa tu o trzydziestosześcioletnim kierowcy oraz pasażerach w wieku czterdziestu oraz siedemdziesięciu lat. Kilka godzin po wypadku służby otrzymały informację o śmierci starszego z nich. Badanie stanu trzeźwości wykazało, że sprawca wypadku miał w organizmie półtora promila alkoholu.
W wyniku wypadku, do którego doszło w czwartek na rudzkim odcinku drogowej trasy średnicowej, zginął dwudziestoośmioletni mężczyzna. Policja otrzymała zgłoszenie około godziny trzynastej trzydzieści. Wynikało z niego, że młody motocyklista uderzył w bariery energochłonne. Kiedy na miejsce dotarły służby, potwierdzono tę wersję. Dwudziestoośmiolatek stracił panowanie nad jednośladem, po czym z dużą siłą uderzył w barierki energochłonne. Części rozbitego motocykla rozrzucone były na odcinku kilkuset metrów. Kierowca jednośladu zginął na miejscu. Makabryczny wypadek w Lublińcu. Dwudziestodwuletnia kobieta zginęła pod kołami ciężarówki. Świadkowie zdarzenia, którzy widzieli całe zajście, mówili, że wyglądało to tak, jakby kierowca wykonywał jakiś manewr i nie zauważył kobiety poruszającej się rowerem. Na miejsce wezwano policję oraz straż pożarną i zespół ratownictwa medycznego. Mundurowi przekazali krótką informację, z której wynika, że pięćdziesięcioośmioletni mieszkaniec powiatu kłobuckiego, kierujący samochodem ciężarowym podczas wykonywania manewru skrętu w ulicę Przemysłową potrącił rowerzystkę jadącą ulicą Częstochowską. Dwudziestodwuletnia rowerzystka, mieszkanka powiatu lublinieckiego, zginęła na miejscu, mówi aspirant sztabowa Monika Wacławek, oficer prasowy lublinieckich policjantów. Jak dodała na zakończenie, kierowca ciężarówki był trzeźwy. O godzinie siedemnastej na trasie Krynica Morska Piaski doszło do śmiertelnego wypadku z udziałem motocyklisty. Ze wstępnych ustaleń policjantów, którzy pracowali na miejscu, wynika, że trzydziestosześcioletni motocyklista nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze. Stracił panowanie nad pojazdem, zjechał na pobocze, a następnie uderzył w przydrożne drzewo. Niestety w wyniku odniesionych obrażeń, mimo podjętej reanimacji, kierowca zmarł na miejscu. Szczegółowe okoliczności i przyczyny wypadku będą ustalane podczas policyjnego śledztwa. Pamiętajmy, że nie ma znaku równości pomiędzy prędkością dozwoloną a bezpieczną. Zanim rozpędzimy pojazd, upewnijmy się, czy w sposób bezkolizyjny będziemy mogli zareagować w przypadku zagrożenia, a w skrajnym wypadku nawet zatrzymać pojazd. Bądźmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo własne oraz innych użytkowników dróg. Dwie osoby zginęły po tym, jak bus wjechał w ciężarówkę stojącą na drodze do polsko-ukraińskiego przejścia granicznego w Medyce. Kierowca ukraińskiego busa poruszającego się w kierunku przejścia granicznego z Ukrainą najechał na tył naczepy ciężarówki, która stała na poboczu. Tir również był zarejestrowany na Ukrainie.
Przyczyny wypadku nie zostały jeszcze jednoznacznie ustalone, jednak wiadomo, że do tragedii doszło we wczesnych godzinach porannych. Ze wstępnych ustaleń wynika, że trzydziestodziewięcioletni kierowca busa marki Fiat najechał na tył naczepy stojącego na jezdni samochodu ciężarowego. Fiatem podróżowało siedem osób, wszyscy to obywatele Ukrainy. Dwie osoby trafiły do szpitala na badania. Niestety życia dwóch kolejnych, czterdziestopięcioletniej kobiety i sześćdziesięcioletniego mężczyzny, nie udało się uratować, mówi aspirant Joanna Golisz, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Przemyślu. Jeśli już jesteśmy przy granicy z Ukrainą, chciałbym krótko wspomnieć o wypadku polskiego autokaru, w którym zginęły trzy osoby. Do tragedii doszło na obwodnicy Lwowa około godziny szóstej trzydzieści w piątek. Zderzyły się tam aż cztery pojazdy. Jak przekazały ukraińskie służby, rannych jest trzydzieści pięć osób, wśród nich jest sześcioro dzieci. Na chwilę obecną wiemy, że wśród rannych nie ma Polaków. Pojazdami, które brały udział w wypadku, podróżowali obywatele Ukrainy i Szwajcarzy. Poszkodowani mają różne obrażenia. Służby musiały użyć specjalistycznego sprzętu, by się do nich dostać. Na miejscu zginęły trzy osoby, to kierowca i pasażer ciężarówki oraz pasażer autobusu. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, w czwartek i piątek doszło do większości wypadków, o których dziś opowiadam. W te dni zginęło aż siedemnaście osób, co stanowi prawie połowę wszystkich ofiar śmiertelnych z całego tygodnia. W piątek pod Olkuszem na drodze krajowej numer szesnaście kierujący pojazdem ciężarowym staranował trzy inne auta. Jak ustalono, ciężarówka w pierwszej kolejności uderzyła w tył Hyundai'a, który zaś najechał na tył pojazdu marki Renault. Kierowca tira po tym jak uderzył w Hyundai'a, zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył czołowo w Opla. Czołówka okazała się tragiczna, bowiem kierowca Opla zginął na miejscu. Kabina samochodu praktycznie przestała istnieć. Policjanci ustalili, że wszystkimi pojazdami podróżowało siedem osób. Poza ofiarą śmiertelną nikt nie odniósł poważniejszych obrażeń. Kolejny przykład głupoty i braku rozumu na drodze. Krótko po godzinie szóstej rano w Cieślinie, niedaleko Inowrocławia, trzydziestojednoletni mężczyzna kierujący Oplem Vectrą w czasie wyprzedzania innego pojazdu uderzył czołowo w pięćdziesięciopięcioletniego motorowerzystę, który poruszał się prawidłowo z naprzeciwka. Mężczyzna zginął na miejscu. Osoby, które były świadkami wypadku, proszone są o kontakt z policją pod numerem telefonu czterdzieści siedem siedemdziesiąt pięć dwadzieścia osiem dwieście dziesięć.
sześćdziesięciosześcioletni kierujący Peugeotem, który nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, doprowadził do wypadku, w którym stracił życie, a kobieta, która z nim podróżowała, doznała urazu kręgosłupa. To efekt dachowania, do którego doszło na autostradzie A cztery na wysokości miejscowości Rudno. Rzecznik prasowy Małopolskiej Państwowej Straży Pożarnej przekazał, że sprawca wypadku był reanimowany, jednak nie udało się przywrócić jego funkcji życiowych. Jak widzimy po raz kolejny, niedostosowanie prędkości doprowadziło do niepotrzebnej śmierci, skazując jednocześnie kobietę na problemy zdrowotne, z którymi będzie się mierzyć prawdopodobnie przez resztę swojego życia. Około godziny siedemnastej na pętli tramwajowej Łostowice Świętokrzyska doszło do dramatu. Pojazd szynowy potrącił kobietę oraz dziecko. Przechodzili oni przez tory. Jak poinformowała policja, stało się to na przejściu sugerowanym. Co to oznacza? To miejsce, które nie jest oznakowane jak tradycyjne przejście dla pieszych. Można je pokonywać pod jednym warunkiem. Piesi nie mają na nim pierwszeństwa. Funkcjonariusze ruchu drogowego ustalili, że tramwaj potrącił kobietę z dzieckiem, która przechodziła przez tory tramwajowe przez tak zwane przejście sugerowane. Na skutek odniesionych obrażeń kilkuletnie dziecko poniosło śmierć na miejscu. Poszkodowana kobieta została przewieziona do szpitala na badania, relacjonowała policjantka z Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku. W związku z wypadkiem i potrzebą użycia specjalnego dźwigu do podniesienia tramwaju, ruch torowy został czasowo zatrzymany. Do bardzo podobnego wypadku doszło na warszawskim Ursusie. Małżeństwo przechodziło przez torowisko w miejscu niedozwolonym, kiedy nadjechał pociąg relacji Gdynia-Wiedeń. siedemdziesięciodziewięcioletnia kobieta nie zdążyła przebiec, została uderzona przez skład. Wypadek był bardzo drastyczny. Szczątki jej ciała rozrzucone były w promieniu kilkudziesięciu metrów od miejsca zderzenia. Mężczyzna, który razem z ofiarą przechodził przez tory, nie został ranny, nie licząc urazu psychicznego, ponieważ był świadkiem tragedii, widział również, w jaki sposób zginęła jego żona. Piątek okazał się wyjątkowo tragicznym dniem. Od rana doszło do siedmiu wypadków, w których zginęli ludzie. Ten w województwie zachodniopomorskim był wyjątkowo makabryczny. Samochód marki B M W, którym podróżowały dwie osoby, zjechał nagle z drogi i z potężną siłą uderzył w drzewo. Pojazd wręcz owinął się wokół niego. Chwilę po wypadku auto stanęło w płomieniach. Wszystko działo się w okolicy miejscowości Radacz w Zachodniopomorskiem. Na miejsce natychmiast wezwano służby ratunkowe. W pierwszej kolejności strażacy musieli opanować silny pożar.
W momencie dogaszania pożaru okazało się, że w środku znajdują się ciała dwóch mężczyzn, powiedziała aspirant sztabowa Anna Matys, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Szczecinku. Na miejscu pracowały służby, które starały się ustalić między innymi tożsamość tragicznie zmarłych mężczyzn. Dziękuję za obejrzenie materiału. Kończąc ten wyjątkowo tragiczny tydzień, w którym życie straciły czterdzieści dwie osoby, chciałbym prosić Was o rozwagę. Dbajcie o siebie oraz swoich bliskich, ponieważ niektórych błędów nie da się naprawić. Wszystkiego bezpiecznego. Cześć.